Dzień dobry w niedzielę, kochani. Czy coś zakwitło? Pewnie, że zakwitło. Nowe kwiatuszki nam się pokazały. Tu jest migdałowiec karłowaty. Strasznie się męczy tu w tym miejscu, ale od jakiegoś czasu, gdy pilnuję przed nornicą, ładnie zaczyna nam się rozrastać. Nie mogę uchwycić, bo się bujają jak wiatraczki. Drobne, wczesne, różowe kwiaty. Tulipaniki rozwijają się jeden po drugim. Zaczynają wybudzać się paprocie. A tutaj szykuje nam się kokorycz niebieska. Pięknie się rozrasta i kwitnie na niebiesko. Wysokie niebieskie kwiaty, lubi słoneczko, jak również półcieniste miejsce. U mnie tutaj jest razem właśnie z hostami i sobie bardzo dobrze radzi, szczególnie w upały. Potrafi całkowicie zasnąć i obudzić się, gdy przyjdzie pora i wilgotniejsze powietrze. Nie może mieć sucho. Otworzyła nam się sangwinaria pełna. W porównaniu do tej pustej, która już nam przekwitła, ta strasznie, strasznie słabo się rozrasta. Na razie są kwiatostany, ale też już widzę, uszkodzone są pączki, czyli musiało ją troszeczkę przymrozić. I pomalutku będzie zrzucała kwiaty i wydobywała nam liście. Zobaczcie, jakie maleństwo opatulone. Chowa się, wstydzi. Ta jedna jedyna, dwie sztuki pokazały nam się w pełnej krasie. I tutaj trzecia. Rośnie na pełnym słońcu. W tej chwili później paulownia i orzech włoski robią jej z liści takie zacienienie. Też lubi wilgotno. Biała ułudka też ładnie się zaczęła mi tu rozrastać między żonkilami i ryskami. Drobne, bialutkie kwiatki. W poprzednim odcinkach pokazywałam ją, ale nie miała aż tylu kwiatów. I też widać lekkie przymrożenia, zbrązowiałe kwiaty, czyli przymrozek też leciutko ją tam liznął. A tu ułudka w paseczki. Ta ułudka mi się wysiewa, kochani, ale nie uzyskuje pasków, tylko ma kwiaty takie dużo większe i ciemno-niebieskie od tej zwykłej niebieskiej. Także ta się wysiewa i taka jest mniej odporna. Środek czasami potrafi zniknąć Musiałam ją skubnąć w kilka miejsc, żeby jej nie stracić, ale jak na razie ładnie się odbuduje i rośnie dalej. Tutaj mamy kokorycz paprociolistną, mioduneczkę, kolejna kokorycz i otwiera nam się epimedium czerwone. Pierwsze pojawiają się kwiaty, inaczej kwiat elfów, brunerka też ładnie kwitnie. Później zdobią piękne liście. Brunera kwitnie jak niezapominajka. No i tutaj czekamy na kolejne. Tutaj wybudza nam się żabia lilia. Też ją przymrozek chwycił, ale ładnie się odbudowała. Tutaj mamy epimedium koloru żółtego. Płatki takie bardzo delikatne, żółte, środeczek, te dzwoneczki ciemnieją. No nie chce mi ostrości złapać, złapało. I również dopiero nam się tutaj wybudza. Bardzo plenna ta odmiana, bardzo ładnie się rozrasta. Epimedium jest na pełnym słońcu. A tutaj epimedium ciemnożółte. Chyba jednak muszę je przesadzić. Kępa jest potężna, Wam powiem, ale coś słabo mi tu rośnie. Pięknie kwitła mi przez 4 lata, a teraz strajkuje z kwiatami. Rośnie pod orzechem włoskim, może to jest powód. Czyli tą kępę muszę zabrać, bo idą tylko listki. Kolejna kępka epimedium koloru czerwonego. Ona ma takie dużo ciemniejsze listki. Zbliżymy kwiata i później aż do wczesnej wiosny następnego roku będzie pięknie prezentował się z liśćmi. I liście ścinamy, jak zaczynają wychodzić nam kwiatki. A teraz zobaczcie, zaczyna produkować nam liście. A tutaj epimedium pomarańczowe również zaczyna bardzo ładnie się rozrastać i kwitnąć. A tutaj sanguinaria, która nam przekwitła i teraz będzie zdobiła tylko z liści. Zaczyna się robić kolorowo. Sasaneczki w jednym miejscu czekają jeszcze na słoneczko. Sporo pączków kwiatowych. Kolor fioletowy. I w tamtym roku wysiała mi się, a w tym roku zobaczcie, już kwitnie. Ma dwa pączusie.
Kolejna roślinka cebulowa, śniedek z Wisły. Zaczyna nam się otwierać, kwiatki ma duże w porównaniu do śniedków. Również pięknie, mocno się rozsiewa. Zobaczcie, ile tu jest młodych siewek. I też już mam go w kilku miejscach. Przenosiłam młode cebulki, które już kwitną. Obok prymulka, zawilec i tutaj właśnie jest te parzydło blekolistne, czyli miniaturka. Ostatnio wspominałam o parzydle leśnym, a to jest miniaturka. I też ma takie kwiatki pióropusze, ale drobniejsze. Wybudza nam się irys variegata. Kwiaty żółte jak zwykłe irysy syberyjskie, ale listki ma z wariegacją. Między nimi tutaj mamy powysiewane orliczki. A tutaj, o, połamało się? Nie. Tutaj bardzo podobne, ale jest to rutewka orlikolistna. Ciutkę, zobaczcie, różnią się płatki liści od niej. Tutaj mamy orlika, a tu rutewkę. Kwiaty mają całkiem inne i również piękne. Rutewek też mam kilka odmian w ogrodzie, ale to będziemy czekać, aż zakwitną. To nawłoć, wspominałam w poprzednim odcinku. Później zzielenieje. No i czekamy na te kochane liliowce. Przekwitły hiacynty. Trzeba je pozrywać, żeby nie tworzyły nasion, żeby szły w cebulę. Także uszczykujemy roślinki cebulowe, uszczykujemy. Niech się rozpychają w cebulki. No chyba że macie krokusy, to im tam nic nie uszczykujemy, bo jeszcze nasienników nie ma, są schowane w środku. Ja sobie je tak zabezpieczam, kładę kamienie, żeby odsłonić lilię. Jakiś taki malutki tulipanik. Razem ze skalnicą i wiązówką variegata. Mieszanina. Tutaj mamy prymulkę o czarnych listkach i bratki, które się wysiały w doniczce i je pikowałam miniaturki różnokolorowe. Tam zaczyna wybudzać nam się pysznogłówka czerwona.
A tam mamy kokoryczkę. Kokoryczkę, tak. Tu nam wychodzi kokoryczka variegata. To te duże konwalie. Niektórzy mówią na to duże konwalie. Tulipany mają bardzo duże kwiaty, żółte. Tutaj mamy, wychodzi nam wiązówka czerwona, piękne, duże pióropusze koloru czerwonego, listki, jak widać, takim dodatkiem bordo. No i na koniec wilczomlecz. On jest odmianą płożącą, łysieje na dole. Tutaj mamy groszek wiosenny i tam wybudzają nam się, kwitną to niebieliki i klon palmowy obok również pięknie zdobił liście. No i tawułka szara zaczyna kwitnąć. Też wspominałam ostatnio, jak była osypana śniegiem, że zmieni się też w biel, ale ona dopiero zaczyna, więc kolorów będzie przybywało w ogrodzie jeszcze, a ona będzie z dnia na dzień coraz bielsza. Krzew ładnie rosnący lubi być przycinany. Dziękuję za obejrzenie. Życzę miłego dnia, miłego wieczoru. Do usłyszenia. Cześć. Obrywajcie.